Wisła Płock, Miedź Legnica. Tylko jeden z tych zespołów zagra w przyszłym sezonie w Ekstraklasie, ale zanim przejdę do analiz i moich typów, to znalazłem dwa fajne żarty o tych zespołach, jak grały w ostatnim czasie w Ekstraklasie. Miedź Legnica to jak ten kuzyn, co wpada na chwilę na imprezę, dobrze się bawi, a potem znika przed sprzątaniem. Pamiętamy, że ostatnie dwa występy w Ekstraklasie Miedzi Legnica były po awansie z pierwszej ligi z pierwszego miejsca, czyli pewny i mocny awans, a później pewny spadek. Czyli tylko i wyłącznie dwa sezony w polskiej Ekstraklasie. Jeśli chodzi o Wisłę Płock, no to w tej Ekstraklasie gościli więcej, ale żarcik o Wiśle jest taki. Dlaczego kibice Wisły Płock zawsze mają ze sobą kalkulatory? Bo muszą na bieżąco liczyć, ile punktów wystarczyłoby im do Ligi Mistrzów, gdyby liga kończyła się po ósmej kolejce. Czyli Wisła Płock, tak jak wiemy, zawsze dobrze się rozpędza w Ekstraklasie, jednak ta forma nie jest na odpowiednim poziomie wytrzymałości. Moi drodzy, ja nazywam się Damian Maciuszek, czyli Damo Boss. Jestem najlepszym i najskuteczniejszym typerem w Polsce. Przed nami, w dniu dzisiejszym już, no bo ja w Tajlandii mam po 24, jestem przed finałem Ligi Mistrzów, który dzisiaj będziemy oglądać na mieście, to w ciągu dnia odbędzie się finał już barażów o Ekstraklasę w Płocku. Tamtejsza Wisła zmierzy się z Miedzią Legnica. Ja puszczam 3 kupony po 500 zł i dzisiaj wszystkie te kupony Wam przedstawię, ale warto wspomnieć troszkę o historii. Już o Miedzi historii powiedziałem, tam nie było za wiele. Cofnijmy się 20 lat wstecz. Wisła Płock, Puchar Polski, Super Puchar Polski. W lidze również topowe miejsce, bo w sezonie 2004-2005 byli czwarci w Ekstraklasie, więc skład był naprawdę bardzo mocny. Ireneusz Jeleń na ataku, późniejszy reprezentant Polski, i Sławomir Peszko, którego nikomu nie trzeba przedstawiać. Również pierwsze swoje kroki i super lata zaliczył Wiśle Płock, która wtedy była jednym z najlepszych klubów w całej Polsce. Moi drodzy, obecnie oba te dwa zespoły są czołówką, ale pierwszej ligi polskiej, więc walczą o Ekstraklasę. Zobaczymy, czy tylko na jeden sezon, czy tak szybko jak wejdą, tak szybko z niej spadną. Musimy wspomnieć o tym, że Wisła Płock zajęła trzecie miejsce w obecnym sezonie pierwszej ligi. Miedź Legnica po bardzo ciekawym pojedynku wyeliminowała w Krakowie przy Reymonta Wisłę Kraków. 1-0, bardzo mocna defensywa, więc tutaj Należą się gratulacje. W sumie niedawno oba te zespoły zagrały, bo niecały tydzień temu. W Płocku było 2-1 dla Wisły. Więc myślę, że po tym jak ostatnio Miedź strzelała, no i w sumie też traciła poza spotkaniem z Wisłą, Wisła Płock zagrała ostatnie 3 pojedynki na BTTS-a, to tutaj też sobie postawię BTTS-ik. Klasyczny BTTS na to, że oba zespoły strzelą gola, kurs 1,61, 805 zł możliwe do wygrania. Myślę, że jest to jak najbardziej realne, ponieważ może Miedzianka nie będzie grała aż tak bardzo defensywnie, jednak Wisła będzie napierała, a Miedzi też zależy na awansie. Już są plany, że w Ekstraklasie mają się utrzymać dłużej. Ale czy tam wejdą? Wątpię. Wątpię dlatego, że stawiam oczywiście na zwycięstwo Wisły Płock. Wisła Płock jest faworytem. Jest faworytem w tym spotkaniu, grają u siebie, wygrali ostatni pojedynek z Miedzią, są zespołem pewniejszym, z lepszą moim zdaniem kadrą, z lepszą historią i muszą u siebie wygrać, ponieważ też wiadomo, zajęli wyższe miejsce w lidze. Kursik mamy bardzo fajny, bo tutaj jest kurs 2,12. Zakład na 500 zł daje nam potencjalną wygraną 1060 zł, więc dorzucam sobie jeszcze taki kupon. Ale żeby wszystko się jeszcze lepiej ziściło, mamy trzeci kupon. Trzeci kupon, moi drodzy, jest na gole. No i spójrzmy sobie na ostatnie mecze Wisły Płock. 2-1 z Polonią Warszawa, 2-1 z Miedzią Legnica, 2-2 na wyjeździe z Górnikiem Łęczna. Z Arką Gdynia tylko 1-1. Ale z Wisłą Kraków na wyjeździe 3-1, 3-2 przegrana ze Zniczem Pruszków. Miedź Legnica również lubi mecze, gdzie padają bramki. Ok, było 1-0 z Wisłą, to sobie omówiliśmy, ale 2-1 przegrana z Wisłą Płock, 4-1 z Termalicą, 3-0 z Pogonią Siedlce, dwie porażki oczywiście, z Odrą Opolem 2-1, więc ja stawiam suma powyżej 3. Over 3 gole, kurs 2,26. Bardzo fajny kurs. Jeśli będzie zwrot, nie obrażę się, ponieważ wtedy nic nie stracę. Ale jeśli jednak te dwa zespoły zagrają mega ofensywnie, dadzą kibicom wiele emocji, no to mamy potencjalną wygraną 1130 zł. Myślę, że warto. Myślę, że warto sobie zagrać overka w tym meczu. Moi drodzy, oczywiście 100 zł trafi do Ciebie, jeśli teraz zasubskrybujesz ten kanał, jak tego nie robisz, like w górę jest wymagany i w komentarzu napiszesz poprawny wynik meczu Wisła Płock Miedź Legnica.
i otrzymasz 100 zł. Jeśli oczywiście jeszcze trafisz strzelca pierwszego gola. To jest mega istotne. Ja nazywam się Damian Maciuszek, DamoBoss. Dzięki Ci bardzo za obejrzenie tego filmiku. Do zobaczenia i usłyszenia już na Lidze Narodów. Trzymaj się, cześć!